Cześć, witajcie wszyscy ym, w drugiej części ym, dzisiejszej z Mój Star Planet. No, nic tutaj nie ruszałam. Tylko, tylko, no wszystko jest tak jak było. Pooceniajmy sobie. Hmm. Albo nie, nie chce mi się. Nie ma za... No nie chcę tego. Nie ma za bardzo co robić. Hmm. Kluby. Jakie są kluby? Hmm. Moje kluby. W ogóle no, muszę wreszcie to skończyć. Bo, bo, bo to był taki, że o kotach klub. Ale, ale teraz go zmieniam na mm, właśnie taki jakby mój klub, więc ym, zaraz go zmienię i do was wrócę. Dobra, nie, mam straszne lagi, więc jednak nie, zajmę się tym kiedy indziej. W ogóle ja chcę już robić pisankowe polowanie dopiero dwudziestego czwartego marca. Który jest dzisiaj tak w ogóle? dwudziestego marca dopiero. Kurde, ja chcę już Bonisa. Mm. Dobra, co można porobić? Hem, hem, hem. Coś mi się zlagowało. Kurde. O, dobra, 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 dobra. Wróciłam do was. Nie wiem, co mi się teraz zlagowało właśnie. Ale dobra, nieważne. Hmm, nie ma co robić. La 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 la. La. La la. La. Czekajcie, jak coś wymyślę, to do was wrócę, bo naprawdę nie wiem, co możemy robić. Zrobiłabym sobie szalone zakupy, ale to jest drogie. Poza tym tyle nie mam nawet dwadzieścia pięć S T B y, diamentów. Więc to jest drogie. Pozdro też nikomu nie... Hmm.
A, mm, w ogóle zostanie mi zero diaksu. Więc no. Kurde, lognę się, bo trochę lagi. Czekajcie. Mm, dobra. Po co ja teraz odpauzowałam, jak i też i tak muszę zrobić pauzę, bo ja nie lubię wpisywać hasła, jak nagrywam, więc czekajcie. Y, Okej, już. Myślałam, że już nigdy to się nie zrobi, bo już czekałam długo. Nie, no nie aż tak długo, no ale z dwie minuty. Jeden i pół minuty. Nie wiem, wiem, że długo. I nikt nie pisze, hej YouTube. No kurde. Jakie lagi mam. Mm. Ta, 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 ta. Nie ma co robić. Może zaloguję się na moje inne konto.
Interwencji policji i służb społecznych.
Mm. NatiQ. Hasło to wpiszę na pauzie. Okej, to mi się załadowuje, a ja w tym czasie zrobię coś tutaj. Mm. Mm. <laughs> Kurde, ja nie wiem nigdy, co mam robić. Może zróbmy luka z tego, że nagrywam. Ugh. Szybciej. Mm, Okej. Okay. To jest już siedemnasty, znaczy już chyba dopiero. Dobra, i już tu widzę, że już się zalogowało na to moje drugie konto. Czekajcie. Ta, na pewno się zalogowało. Mhm. Mm, tam się cały czas nie chce zalogować. No ale dobra, trudno. Masz like. Hej, jak wy to macie? Przecież w zwierzakach tego nie ma. Aha, to jest z gazetki. Ja się zastanawiałam, skąd oni to mają.
Mm, czekajcie, Z W. Dobra, tam cały czas się nie chce zalogować. A niby się zalogowało, no na pewno. Mm, do, mm, P S, dziewczyny mam w naj. Uwaga, wymagany wyższy poziom. Wraz z Moniką i Cynthia organizują ten, kto będzie pomocny. Czekajcie. Eee, trochę to takie nudne. Nie będę brała w tym udziału, ale lowit mogę dać. Mm. Nie opuszczę cię. Mam ich obu znaj. <laughs> Czekajcie, sprawdzę, czy tam się zalogowało. Cały czas się nie chce zalogować, to wyłączę to i włączę jeszcze raz. I Wi-Fi. Chce mi się śpiewać. Zobaczmy moją biografię, bo ja nawet nie wiem, jaką ja mam biografię. To jest biografia, nie? Hej, mam na imię Talia, gram w M S P już około dwa lata, jestem wesoła, chyba X D. Kocham Bars and Melody, czyli jestem Bambino. Hmm, spoko jest moja biografia nawet. Jej, ktoś napisał hej YouTube, jej, jej, jej. No to pozdrawiam Gili Poli jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Pozdrawiam. Serduszko tym razem, a nie to, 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 takie coś. Nie, serduszko tym razem, bo ona też do mnie wysłała serduszko. Ech. O, pamiętam te wymiany żałosne. Bo robiliśmy takie, takie głupie o jakieś zwyczajne rzeczy. Ale nie, nie zgadzam się na to. NatiQ, jak zazwyczaj wpiszę hasło na pauzie. Okej, zalogowało się. Ja mam czekoladę, więc sorry. Mm. Kończył mi się V I P. Tak ogólnie. No w sumie za dobrze, nie? Serio.
Mm, mm, mm. Przyjacielu i ostatnie U przez od zamknięte. Nie no, takich umów to ja nie przyjmuję. Nie, nie. To jest straszne. Siódmy level. Mm. Koniec V I P. Nagrywam. Powiem sama sobie sama hej YouTube. Hej, it, serduszko. No i tobie tutaj też sobie powiem. Hej, it, serduszko. No i pozdrawiam.